Listekelf ze Stuttgartu. Dzisiaj jesteśmy znowu na koncercie tutaj w tym budynku za mną, to jest Hospitalhof. Przyjechaliśmy samochodem, bo musimy później transportować instrumenty i był gigantyczny problem z zaparkowaniem. Tutaj na tym parkingu zaraz obok można stać tylko jedną godzinę, która kosztuje aż 4 euro, a co gorzej, parking jest płatny do 22, także nie ma mowy, żebyśmy tu postawili samochód, musielibyśmy co godzinę wychodzić i wrzucać 4 euro. No więc jak to przed każdym niemieckim koncertem, najpierw imprezka. Jest szampan, są soczki, jest soczek pomieszany z szampanem, jest sam szampan, jest woda mineralna, jest piwo, wszyscy się początkowo próbują zapoznać, wypić trochę szampana i w takich dobrych humorach, rozgadani, rozchechani, za chwilę pójdą sobie na koncert. Wszystkie koncerty się tak zaczynają. A często w ten sam sposób się koncerty kończą. Czasami jest nawet jakieś jedzenie, na przykład brecle, albo ciastka, albo coś. O ile szampan jest zwykle za darmo w cenie biletu, o tyle za brecle i tak dalej trzeba dodatkowo zapłacić.
Koncert się skończył, a za mną nauczyciel rozdaje swoim uczniom róże. Uczennicom i uczniom na podziękowanie z całego koncertu. Było naprawdę fajnie. Szkoda, że się skończy tak szybko. Wszyscy, co mają małe instrumenty, sobie wyszli i polecieli na imprezkę, a ci, co mają duże instrumenty, czyli głównie instrumenty perkusyjne, teraz będą je składać. I to będzie trwało całymi godzinami. To jest istna karamba po koncertach tego typu, gdzie jest dużo instrumentów perkusyjnych, a za nami marimba. Marimba to już do składania. Jest Kaja. Kaja, iloma pałkami grałaś dzisiaj, co?
Ośmioma.
<laughs> Ośmioma naraz, czy jak?
Nie, czterema naraz, ale ośmioma, cały koncert.
<laughs>
Ja, was ich, wo ich helfen soll, den Rest kannst du ja alleine machen.
Dlaczego się śmiejesz? Poszło dobrze. Co?
Poszło świetnie.
No to całe szczęście. Jaki teraz plan?
Teraz idę się pakować i rozdawać wizytówki.
No to leć, leć. Nie przeszkadzamy artystce, bo idzie się pakować i rozdawać wizytówki takie są. Sala pustoszeje, ale niestety to dźwiganie instrumentów perkusyjnych, składanie marimby i tym podobne czynności, a później zawiezienie naszym towarowym samochodem niestety należy do mnie, więc czekam i będziemy tymi, którzy z tego koncertu wyszli najprawdopodobniej ostatni. No niestety, taka rola starszych panów. No. <laughs> Fajna akustyka jest w tej sali swoją drogą. Tu pokoncertowa ekipa techniczna, części do marimby zostały rozłożone. Opakowania do marimby zostały rozłożone. Teraz będziemy składać instrument i zawozić do domu. <laughs> Te części pójdą do tych czarnych worków. Następnie te czarne worki zostaną złożone, przeniesione, tylko nie wiem, kto je przeniesie, i pojedziemy samochodem do domu. Gdzie jest samochód? Gdzie jest samochód? Samochód jest na parkingu, jeszcze trzeba będzie po niego pójść.
Listekelf na balkonie Hospitalhof. Zmachałem się składaniem tej marimby, ale fajny ten hof tutaj, nie? Tam jest kawałek kościoła, tu jest kawałek czegoś nowego, tu jest kawałek jeszcze czegoś innego w centrum Stuttgartu. Całkiem fajnie. A, na dole jest imprezka. Widziałeś imprezkę? Druga część załogi technicznej przyszła. <laughs> Załoga techniczna przyszła. To jest załoga techniczna dwuosobowa, damsko-męska, zawsze gotowi, zawsze przygotowani, no i zawsze zgrani w tej robocie i tak dalej. Auto małe, ale pojemne. Cała marimba się zmieści. I jeszcze na stronie.
Hannes! Komm mal her! Ich brauche eine Männerhand.
Eine Männerhand?
Weil ich das nicht tragen kann.
Ach so.
Alles kannst du bitte. Auto spakowane. Kaszanka. Tu listekelf na tle tych pięknie podświetlonych zdjęć. Co ja gadam zdjęć, już mi się wszystko kręci od tego dźwigania marimby. Na tle tych pięknie podświetlonych drzew na Hospitalhof w Stuttgarcie. Spakowana marimba, spakowany samochód. Ja jestem mokry, Kaja sobie poszła na imprezkę, a my teraz powoli będziemy jechać do domu. Na szczęście nie musimy rozpakowywać marimby, bo jutro jedziemy na następną imprezkę i tam ją rozpakujemy, także przeczeka w garażu przez ten czas. Ale koncert to był dzisiaj fajny. No naprawdę mi się podoba. Tak to jest. Jedne koncerty są fajne, inne mniej fajne. Ten był z tych lepszych. Listekelf ze Stuttgartu. Siemanko.